To witamy w kolejnym. Hello.
Hello wszystkim.
Long time no see.
Tak. W ogóle w jakich ty odstępach będziesz to wrzucać?
Eee, tygodniowych.
O matko, to może się przywitajmy w ogóle jakkolwiek.
O, ja się przywitałam. Hello, hello.
Hello, z tej strony Aki.
Akinator.
Akinator, tak, dokładnie.
Będę cię nazywać Akinatorem. E, a daj mi jeszcze żarcie. To mięso.
Okej. Dropnę ci. Proszę. Jak chcesz, to mam też berries.
Dobra, tu... O, patrz, jakie żarcie. Niam. To dawaj te jedzenie do lodówki może, co?
A, do lodówki? A to masz jeszcze tutaj berries. Oj, sorki.
A, bo ja chciałam właśnie te żabie udka, bo żabek mamy więcej.
Okej.
Czekaj.
Dobra, ja dam do lodówki w takim razie.
A, Żasie się zżygał.
O matko!
No patrz.
Właśnie widzę. A się wystraszyłem, ja myślałem, że on ginie.
Lumer coś. Nie, aż tak to nie. Bez jaj.
Czemu się żyga?
E, kłaczek?
Okej.
Można gadać z kwiatkami.
Okay.
Patrz, jestem dobrą ogrodniczką. Gadam z kwiatkami. E, tu miałam jeszcze w Chesterze.
Ej, ja mam głód w ogóle, jaki duży.
Co masz?
Ej, ja potrzebuję jedzenia. Bo ja aktualnie...
No, to masz tam.
Ja aktualnie ginąłem.
No, też tak miałam. Zdarza się. Normalny yy, marynata.
Tak, marynata. Zgadzam się z tobą.
Marynata. Chciałam tutaj coś zasadzić. O, dziękuję.
Czarny kot.
Idziesz do kina? Na premierę? Co prawda już premiera, kiedy wydajemy ten odcinek, była dawno, ale... Co tam?
Mm.
Idziesz na premierę, czy nie? Czy tam po premierze chociaż?
Wydaje mi się, że chyba po premierze pójdziemy.
Mm.
Bo Wika chce z-, też pójść, więc możemy się umówić.
A wiesz, że ja nie będę cenzurować imion, nie?
Znaczy?
No, nie będę mówić, yy, nie będę zamieniać imion, wycinać imion, więc jak mówisz o imieniu, to pamiętaj o tym, że mówisz o imieniu.
A.
Patrz, jak trawka le, le, ten się, się robi.
Nie. Dobra, to niech będzie moja kuzynka.
Już i tak było Szewika. Teraz jeszcze zdradziłeś tym bardziej swoje dane.
O nie. Nie.
Wiesz, ile jest kuzynek Wiktorii?
Dobrze. Może ona to nie obejrzy.
No, zapewne nie.
Chyba że jej podeślesz. Albo ja podeślę.
O nie. Dobra, ja zjem sobie tą też kanapkę, bo ja też mam. Bo ile ty masz jedzenia?
Mam dość sporo, wystarczająco na tą chwilę.
Okej. Dobra. <clears throat>
Eee, dobra. Abi, przesuń się. Patyków też mam sporo. W ogóle trzeba nam zrobić skrzynkę jakąś dodatkową. Drewna nie mamy, wiesz?
Serio?
No tak średnio.
Oj.
Średnio na jeże bym powiedziała, nie? Ile szarełka.
Nie to. O, źle śpi.
Ale coś źle śpi.
Ziazia śpi.
A. Tu mamy to, tu mamy to. Patrz, ile żarcia nam się zrobiło.
Mniam.
Zrobię nam może yy, ten, ten namiot, co?
O, masz to. O nie. Masz tutaj pleśń.
Jaką pleśń?
No tutaj masz pleśń. Tu. Do kwiatków.
No, głupi stolik. To i tu. Weź jej trochę do pieca.
Yy, nie wiem, nie mam czego.
Zawsze miej przy sobie trochę trawki. I materiałów na tego. Materiałów do rozpalenia ogniska, bo bez tego to detnie. E, I nie wychodź do rana lepiej.
O, śpię. Okej. A czemu? Psychika mi rośnie, ale głód mi spada mocno.
No. Bo po prostu za każdym wejściem, jeśli się nie mylę, to idzie procenty, nie? Więc jak będziesz wchodzić, wychodzić, wchodzić, wychodzić, to będzie dużo tego, nie?
Okej.
Dobra, tyle. I dzisiaj bym pozbierała trochę drewna. Czy innych rzeczorków.
Okej, może.
Jaż. Uuu, marchewa nam wyrosła. Widzisz?
Gdzie? O, rzeczywiście, ale duża.
Zbieraj.
Okej.
Ja robię jedzenie na, na ten, na dużo.
O, mamy ten, nasiona.
Mam wrażenie, jakby coś miało nadchodzić. E, to nasiona posadź wtedy. To jest taka motyka.
Okej.
Tą motyką możesz y, zrobić y, grządkę. Kiedy zrobisz grządkę, możesz, y, jesteś w stanie właśnie ją tutaj.
O, kolejna marchewa.
I kukurydza.
Tutaj plantuję. A nie. Weź motykę zrób. Motyką.
Kukurydza!
A co to jest?
To jest jakaś garlic coś. Mniam. Będzie jedzenie.
A weź jeszcze coś ten. Jeszcze mam.
Czy tu jestem jeszcze w stanie? Okej.
Nie. Dobra. Dobra.
Zawsze można zrobić większe te grządki, nie?
I to tyle.
Oh no. Czekaj.
Okej, czekam.
Ja tylko pozbieram drewno tutaj. To się wytnie. Siup, siup, siup. Ja idę trochę dalej, pozbierać jeszcze drewno sobie. Aha, to chyba nie do mnie było.
Okej, powróciłam i dam jeszcze zły, zły ten.
Nie mam.
<laughs> Złe, złe coś tam dam. Hello, hello, słychać mnie?
Nie mam. Tak, słuchajcie, słuchajcie, tylko ten.
A, bo ty wcześniej też mnie słyszałeś.
<chuckles> No! <chuckles> Ja mówię, to się wytnie. Ja do ciebie gadałem.
<laughs> Aha, znaczy, bo wiem, że gadałeś, ale nie wiedziałam co. Plant. Mm. W ogóle water trzeba zrobić, te te krzątki. Niech rosną. Niech się nawadniają. Eee, co tu jeszcze?
Łopata.
A, motyczka, dobra.
Okej.
Aha, okej, to już sobie nie zrobię takiego tego. Okidoke. Patrz, ile żarcia. Już nie jesteśmy głodni. A na pewno nie aż tak jak wcześniej.
Ja jestem mistrz gotowania Emisia.
Mistrz gotowania.
Chwila, aż sobie wygoogluję. E, don't starve. E, gość rośnienia roślin.
Bo to się mówi rośnięcia.
Rośnienia. Bo ja już nie wiem, czy po prostu mamy zbierać te rzeczy obok, czy lepiej je zostawić, nie? W tym kontekście.
O. Hop, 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 hop.
Co tam masz?
Drewno zbieram.
Okidoki. Jestem ciekawa, co wyjdzie z czegoś takiego. Byleby coś, co się dało zjeść. A jak nie, to trudno. Eee, zbierałeś drewno teraz, tak?
Tak.
I'm full of emptiness. W ogóle moja perspektywa będzie i- bardzo interesująca w tym odcinku, nie?
<laughs> Bardzo.
Nie no, coś tam robiłam w tym czasie, nie?
No, rozmawiałam z mamą.
A kto nie rozmawia z mamą?
To też prawda.
Trzeba rozmawiać z mamą.
Mamo, będziesz na odcinku. <laughs>
Nie no, bez przesady. Ale to już by było zaskoczenie, nie? Ten Ziesia robi takie słodkie dźwięki. Oj, oj, oj.
No to prawda.
Ja nawet nie wiem, co najlepsze, kiedy my zaczęliśmy odcinek.
Yy, też nie mam pojęcia. Ale jeszcze może być.
W ogóle na przyszłość to bym radziła na mnie ten, nie sadzić tak blisko drzew, jak wcześniej zasadziłam, bo może wyskoczyć yy, ten. No, bo, bo coś ci może wyskoczyć po prostu.
Okej.
E, weź ognisko rozpal. Jakoś tak ten. O. Jaki ogień!
Mhm. No żeby już był na całą noc.
No ba.
No ba.
Bababach. Nie wiem, co to jest. Tu pochodnia, tu coś takiego. Okej. Coś takiego. To ja może sobie pójdę spać, bo mam bardzo małe te statystyki. Wyjdę, jak już będę głodować.
Okej.
I need food. E, w lodówce masz dużo foodu.
Ale tutaj też jest chyba.
No.
O, dobra, dobra. Jest okej.
Ale fajny dźwięk, jak, jak śpię. Pierwszy namiot. Dobre czasy.
Rośnie psychika. Wiadomo, piromanka.
No ja już jestem pełna w sumie. No dobra, prawie pełna jednak.
Ja pójdę sobie spać w takim razie.
Okidoki. Czy ja mam łopatę? Mam łopatę. To sobie jeszcze te pięki tu powykopuję.
Ja zaraz będę pełny.
To dobrze. Pełny miłości.
Pełny psychiki.
Wiesz, za cztery dni zima?
Serio?
No. Cieszy cię to, czy niezbyt?
Dobra, mogę wyjść. No. Jest okej. Trochę się...
Mogło być gorzej. <gasps> Wiesz...
Znaczy, mamy, mamy całkiem dużo zebrane, więc sądzę, że nie będzie jakiegoś tam większego problemu. Czymkolwiek.
Wiesz co, co... Ja nie mogę!
<laughs>
Wycinamy.
Ja i tak miałam teraz wyciszony mikrofon, więc nie było słychać tego.
Jak był wyciszony? Aha, dobra, że na nagraniu.
No.
Okej.
O, patrz ile tu żab! Będzie bitwa. O Olimp. Auć.
Co mogę zrobić z motylem?
Zjeść.
Nie, to nie chcę.
Patrz ile żarcia znowu.
<laughs> No wolę jagódki. Aha. No to tyle.
Poradziliśmy sobie. No. Warto by było też pójść teraz do pająków w sumie.
Oh no.
Oh no, w ogóle to chyba już koniec odcinka. Chyba.
Oh.
Być może. Nie mam poczucia czasu. To do zobaczenia, do usłyszenia. Bye!
Bye bye.